No i jak tam u ciebie? Jak co roku. Przyszła wiosna, świstu gwizdu, wszystkie dzieci poszły w pi. No, no. A jak u ciebie? Daj spokój. Co? Nie świętują Dnia Wagarowicza? Świętują. No to chyba dobrze. Oprócz Amelki. Ach, Amelka. Ja nie wiem. Rodzice w domu już niczego nie uczą? Nie przekazują żadnych wartości? A o czym mówisz? O solidarności. Jak wszyscy idą, to wszyscy. A kto ostatni? Ten wazeliniarz. U nas się mówiło, kto zostanie, ten wciry dostanie. O, u nas było jeszcze, gdy myślę o wiośnie, radośnie. Niezłe, niezłe. U nas jeszcze było, uważaj na policję, bo spisują za rogiem. Mocne. Ja tak byłam wychowana. A nie mówili ci, jak wszyscy skoczą w ogień, to ty też? Oczywiście, że mówili, ale mówili też, dzień święty trzeba święcić. O to, to. I co ja mam teraz z nią zrobić? Ciężki temat. Schudła ostatnio. Wiesz, jak to mówią. Przykład idzie z góry. Trzeba jej dać nauczkę, tylko przez nią tu siedzisz. Co sugerujesz? Kawę. W pobliskiej kawiarni. Z Amelką? Oszalałaś? Sama zostanie? Sama się o to prosiła. Nie no, nie mogę tak, co ty? Stawiam kawę. Nie. I ciastko. Za 5 minut mamy autobus.